No, siemanko, sytuacja jest taka, że jest dużo śniegu, ale jedziemy przetestować kotwicę na studniach. Czy się uda? Nie wiem, bo nie wiem, jak wyglądają studnie w tym momencie. Czy są całe zasypane, czy nie. Będziemy sprawdzać. No jestem, ewidentnie tu nikogo nie ma, bo śnieg jest po prawie kolana. Jest piękna studzienka. Zrzucimy trochę śniegu. O, żeby móc się tu dostać. O, i ładnie. Zaglądamy. Piękna woda. Żadnych lodołamaczy nie trzeba. Super. Przywdziewam nóweczki rękawice. Kotwica już ma piękną linę. Trochę przymarzła. Zaraz ją rozprostujemy. Proszę Państwa. O. Żeby mi nogi nie zamokły. Dobra. Proszę Państwa, zapuszczamy kotwicę w te pieruńskie odmęty. Tam jest jedno wiadro, którego nie mogłem wyjąć normalnie na magnes. Czy uda się kotwicą wyjąć? No to jest pytanie. No chyba trzeba będzie sobie pomóc magnesem, żeby to obruszyć tam w ogóle cokolwiek. Na razie kotwica jest taka nieśmiała dosyć. Ciężko, wiecie, wrzucić kotwicę i nie da się tam jej za bardzo przesuwać. Czy ona już jest na dnie? Jest na dnie. Czekajcie, jeszcze spróbuję magnesem tutaj dziabnąć. Zapuszczamy magnes na przeszpiegi.
Magnes od razu coś wyczuwa. O. Coś ciągnie, ale teraz tak. Kotwica się przydała do zahaczenia tego czegoś. A czy to tak będzie? Łatwo. Dlatego prowadzę kotwicę przy przyłapaniu magnesu. Jak będzie jakiś efekt, to to się włączę. Nie wiem, czy będzie to widać, ale wiadro jest już wyciągnięte przez magnes, wystaje na powierzchnię i kotwicę też wrzuciłem do środka. Ale czy nie. <laughs> Wiecie co? Wiadro teraz pływa na powierzchni. Magnes się odczepił z kotwicą. Kotwica jest nierdzewka, więc magnes jej nie łapie. O, przyłapałem teraz znowu to wiadro. Kotwicę chciałem wrzucić do środka, żeby jak wiadro się będzie przekręcało, to żeby jakoś zahaczyć. No nie ma, proszę Państwa, nie ma, proszę Państwa, na razie nic z tego. Bo gdyby wiadro miało ucho, to by się złapało. To by było posłuszne. Proszę Państwa, zrobiłem trik taki, że magnesem podniosłem wiadro, a kotwicę zahaczyłem o dno i wylałem trochę wody. I proszę Państwa, idzie to wiadro. Nie, to się nie dzieje naprawdę. Jak ja je wyciągnę, to będzie mistrzostwo świata. Ja pierdzielę. Był odcinek, jak walczyłem z tym wiadrem i się nie udało. Jest! Jest! To jest niemożliwe, proszę Państwa. A jednak... <laughs> Jest! Wiecie co? To jest niby zwykłe wiadro. To jest niby zwykłe wiadro. Ale czuję się, jakbym upolował jakieś dzikie zwierzę. Oczywiście takie zwierzęta to ja mogę łowić. <laughs> No patrzcie, jak to złowić? Musiałbym chyba trafić tą kotwicą tutaj w tą dziurę, to wtedy nie byłoby problemu. Ale weź tu traf. Patrzcie, zgniłe wiadro tak, nie ma żadnego ucha.
Nie ma za co złapać. Jest pełne wody. Widzę tutaj dziurę, może ta woda troszeczkę tutaj kapała z tą dziurą, ale mimo wszystko, żeby podnieść, żeby wyrwać z tafli wody takie wiadro, no to niestety, ale magnesy nie mają aż na tyle siły, bo dlaczego? Bo to jest cienka blaszka, jakby to było coś grubego, typu taka korba jak tutaj, to nie byłoby żadnego problemu. A jak jest taka cienka blaszka, no to ten opór jest mniejszy i po prostu łatwo się ześlizguje. No chyba, żeby tu gdzieś zahaczył. O, tutaj by była jakaś szansa na sukces, ale no to było tak, że wiadro było tak, a kotwica od dołu tutaj przechyliła to wiadro, wylało się trochę wody, no i dzięki temu wiadro jest na wierzchu. Jest sukces! <laughs> Jest sukces! W niedzielę będzie rozwiązanie konkursu. Wbijajcie na mój kanał, jest konkurs. I wcześniejszy filmik jest z konkursu. I jest do wygrania taka kotwica, a my jedziemy na drugą studnię już teraz. <laughs> No i jedziemy do drugiej studni. Pozdrawiam Konrada, z którym byłem tam kiedyś i tą studnię żeśmy odkryli. W sumie obie studnie żeśmy odkryli z Konradem. Na urbexach. Także warunki są ciężkie, ale jeszcze można chodzić. <laughs> Idziemy do drugiej studni. Też jest tutaj dość głęboki śnieg. Z tego co pamiętam, w tej studni to były jakieś śmieci, dlatego pomyślałem, że może dobrze by było wziąć tu kotwicę. Nie łowiłem jeszcze w tej studni. O, tu jesteś, maleńka. Tak? Czy to nie to? Ha, to to. Super. Jest woda, nie trzeba rozbijać. Najpierw rzucę magnesem, a później kotwicą. <laughs> Przydałby mi się jakiś zrzucacz śniegu. No ale muszę sobie poradzić ręką. Ła, patrzcie, jaka to jest wysokość tego śniegu. <laughs> Dobrze, super. Może byśmy tą gałązkę jedną usunęli. O, mamy teraz dostęp konkretny do pacjenta. Co to tu wystaje? Nie jest źle. Coś tam wystaje. Co to jest? Jakiś metal? Nie metal? Kurczę, ciekawa studnia.
Dobra, wrzucamy magnes. Aż jestem bardzo ciekawy, co tam może być. Tutaj taki wystaje jakiś dings, ale magnes go nie łapie, chociaż brzmi jak metal. Może jakiś aluminium? Ciekawe. Widzę jakąś beczkę. O, płyciutko jest. Jakaś butelka jest plastikowa tam też. Może uda nam się kotwicą wyłowić te fragmenty rzeczy. Te artefakty, przepraszam. No. Coś mam już? Ojeju. Jakaś bogata studnia. Na środku leży też jakiś dziwny element. Chyba z fotela jakiegoś. Spróbuję go uderzyć. Opona! Opona! Wyłowimy ją. Ha! Oponę to łatwo się łapie. Na kotwicę. Super. Czekajcie, patyczki jeszcze tu przeszkadzają nam w ujęciach. O. Dobra, o! Coś tam złapało. Wyciągam magnes i wrzucimy kotwicę, wyłowimy tą oponę, to nam zrobi miejsce na może jakieś metalowe fanty, ale tu jest metalowy fant, proszę Państwa. Ha! O, proszę bardzo. Mamy coś takiego. Chyba od kosy. Chyba od kosy to jest. Ale super. Do wiadra. No i jakieś patyki. Dobrze. To może od razu kotwicę mam tu przyczepioną. Od razu ją wrzucimy. No nieźle, nieźle. To jest opona paskudna. Ciekawe, czy mi tak się ładnie zahaczy za pierwszym razem. A nie, jest takie hip-hop. Jest. O matko, jaka ona jest ciężka. Tutaj coś innego jeszcze spróbuję wyjąć. Przy okazji. O, to coś, co magnes nie mógł złapać. <laughs> Aluminium? Ła, <laughs> patrzcie na to, antena. Antena aluminiowa. <laughs> No nie. Mega.
Jaka długa. Pięknie. Tu jest metalowy kawałeczek. No ale to było w wodzie i nie wiedziałem. Mamy aluminium tyle. Super. Zostawiamy na razie tutaj. O, niech siedzi. Kotwica. Teraz musisz złapać oponę. Pamiętaj. No, ta opona jest wielka i te haczyki są dość małe w tej kotwicy. Ale jak już się złapie, to... No i pełna wody jest jeszcze. To jest minus wielki. To jest pełna wody. O. Idzie. O kurde, żebym nie wpadł do tej studni. O matko. Czy wy to widzicie? Czy państwo to widzą? O nie wierzę. Ja pierniczę. No kogoś po prostu powaliło, ale śmierdzi. Kogoś powaliło. Śmierdzi mułem, jajcem takim też. <laughs> Masakra. Jest szlamu dużo w środku. Jakiegoś. Ale jajca. No. Rzucimy tu bliżej drzewa. O! Niech leży. Jak będą lepsze warunki atmosferyczne, to może nawet uda mi się tę oponę zabrać stąd. No i na PSZOK wywiozę. Ale na razie zajmijmy się dalej oczyszczaniem tej studni. Jeszcze raz rzucę kotwicę. Podoba mi się to zabawa kotwicą. Można wytargać fanty niemetalowe, tylko żeby się fajnie zahaczyły. A to w rzece jest jeszcze lepiej, bo możesz przeciągnąć lepiej taką kotwicę i wtedy się zahacza, a tutaj no to wiecie jak to jest. Trochę tam można poskakać, ale bez szału. No nic. No nic. Jakieś liście. I tutaj ta beczka jest. Jakaś pływająca. Spróbuję uderzyć. No. Plastik jak nic. Jakiś baniak to jest.
Nie wierzę, zahaczyłem. Nie! <laughs> Ale fart, nie! Zaraz zobaczymy, co to, jak to się złapało w ogóle. Nie wierzę, <laughs> patrzcie na to. Jak to się złapało. Kurde. Fart roku. No patrzcie. Idealny, idealny chwyt. <laughs> Tak jak mówiłem, baniak. Baniak plastikowy. No, ładnie. Wlejemy wodę z niego do opony. Uff, nieźle. Dobra, może rzucimy zaraz magnesem. Jadąc tutaj myślałem, <laughs> że będzie ciężko, a tu jest nawet całkiem przyjemnie. Jednak woda nie zamarznie tak łatwo w studni takiej głębokości. Po prostu bałem się, że te studnie mogą być nieczynne długo, wiesz, mało wody i wiecie, nie spełniać funkcji studni. Ale to nie jest takie łatwe, żeby studnię zniszczyć. No chyba że susza jest jakaś czy coś, no to wtedy. Ciekawe, czy coś tu jeszcze mnie czeka. Nie ma tutaj smoka, ani żadnej pompy, więc mogę szaleć do woli. Takie lubię najbardziej. Czyli ta studnia jest nie, może i starsza, ale nie była modernizowana. Tylko było wiadro i w taki sposób się pobierało wodę. No, coś tam stuka, wiecie. Ale to jakieś są jakieś deski, czy tam cegły. Jeden przepust tutaj leży, to jest zdjęty z tej studni, może była za wysoka. A może nigdy nie założyli go. Nie wiadomo. Zamówili tyle i jeden było za dużo, to wrzucili obok. I tak leży dziesiątki lat. Nie wiem, czy tam się coś łapie, czy mi się już wydaje. Ale z tą butelką to był taki fart. Jak ja to wyjąłem? Coś tam próbuje, ale chyba nie wiem. Wyciągamy, zobaczymy, co na tym magnesie będzie. I jakieś pachruście są. Pachruście. O, jest gwoździk. O. Jest gwoździk i jakieś tam takie malutkie ogryzki. Jak coś będzie, to się włączę.
To jest kolejny gwóźdź, proszę Państwa, i wiecie co, wydaje mi się, że tam jest jakaś deska z gwoździami i te gwoździe tak trochę się łapią, ale jednak deska wygrywa. No nic, rzucę jeszcze kotwicą. Opowiem wam taki żart. Oho, Karol Strasburger mi się włączył. Otóż podobno Eskimosi mają ile tam? 50 określeń na śnieg. No, a ja mam, jak odśnieżam rano samochód, dużo więcej określeń na śnieg. To taki suchar. <laughs> Dobra, rzucamy jeszcze kotwicą. No, proszę Państwa, wrzuciłem ten zgrany duet i razem coś tam walczymy, ale chyba nic z tego nie będzie. Na kotwicę nic się nie łapie, a magnes tam delikatnie coś smyra, ale też nie bardzo. Spróbujemy wyciągnąć ich. Co tu się będzie działo? No nie ma tutaj już nic takiego, może jakieś gałęzie są też i zahacza się. O, taki patyczek tylko wyszedł. Kotwicy. Na kotwicy, a tutaj czysto, jakieś wodorosty tylko. Także mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Ja jestem zadowolony ze względu na to, że udało mi się w poprzedniej studni wyłowić wiadro, z którym wcześniej sobie nie poradziłem. Poza tym, no tutaj z tej studni wyszła opona, ta butelka wyłowiona fuksem i jest jedna zdobycz jeszcze. O, zaraz, o, jest tutaj takie coś. Także ja jestem super szczęśliwy. Mam nadzieję, że... A! <laughs> Zapomniałbym, ludzie kochani. Przecież tutaj jeszcze ta antena jest i to jest tak jakby moje trofeum. O, jakaś woda w środku jest, także no jest fajnie, jest fajnie. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek. Ja nie wierzyłem, że mi się dzisiaj uda w ogóle cokolwiek zdziałać, a udało się. Więc pozdrawiam serdecznie, subskrybujcie, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Chciałbym bardzo podziękować panu Czesławowi za wspaniałe kapselki do kolekcji. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, życzę wesołych świąt dla całej rodziny. I życzę wesołych świąt dla wszystkich moich widzów. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Hej!